Opinię każdy ma inną. Fakty są takie same dla wszystkich. O co w ogóle chodzi z tymi faktami? Weźmy na przykład kartkę A4. Niezależnie czy krótszy bok mierzy Kaczyński, Tusk, Einstein, Skłodowska-Curie, Bieber czy Taco Hemingway, wynik zawsze będzie taki sam. Faktem jest, że wymiar kartki A4 to 210 na 297 mm. No, chyba że nie będziemy mierzyć w ten sam sposób.
Staszku! Trzy palce!
Każdy z nas patrzy na te same rzeczy, interpretuje je zupełnie inaczej. Patrzymy na świat przez pryzmat własnych doświadczeń. Kiedy spotyka nas coś nowego, w sposób automatyczny porównujemy to do rzeczy, przedmiotów, zjawisk, które już dobrze znamy. Przykładowo, kiedy ktoś skacze z klifu na głowę, dla nastolatków może to być szczyt odwagi, a dla rodziców kompletny brak odpowiedzialności. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia.
Pogotowie ratunkowe 4.
Dzień dobry pani. Aha. Dzień dobry pani.
Pogotowie ratunkowe 4.
Proszę pani, chciałbym zgłosić wypadek zasłabnięcia kobiety.
Opinie spotykamy na każdym etapie naszego życia. Dajmy na to taką sytuację. Dzień dobry, dzwonię w sprawie ogłoszenia. Jestem zainteresowany kupnem pana samochodu. Czy mógłby mi pan coś o nim więcej opowiedzieć? Dzień dobry. No, nie puka, nie stuka, tani w utrzymaniu, mało pali. Nowiutkie sprzęgło dopiero co wymieniałem. Świeżutka instalacja gazowa. No, dobrze jeździ, bardzo dobrze. Ile faktów usłyszałeś do tej pory? Zero. Fakty są takie, że auto w mieście pali 12 litrów. Sprzęgło było wymieniane 5 lat temu. Instalacja gazowa jest sprzed lat 10, ale i tak nie działa. A jedynym niepokrytym rdzą elementem jest kierownica. Skupiając się na faktach, unikniemy sytuacji, w której będziemy musieli wydać dodatkowych kilka tysięcy złotych tylko po to, żeby samochód w ogóle mógł ruszyć. Właśnie dlatego pytamy się o konkrety i podłączamy auto do komputera. W ten sposób dowiemy się o ilości przejechanych kilometrów, datach wymiany sprzętu, ilości i źródłach usterek. Opinii sprzedającego daleko do obiektywności, ale nie oznacza to, że chciał nas okłamać. To, co mówi, to jest jego obraz rzeczywistości. On po prostu tak widzi swoje auto. W sumie każdy z nas ma trochę skrzywiony obraz rzeczywistości. Dlatego wszystkie słowa wypowiedziane przez autora ogłoszenia są prawdą.
Pali mało, jeśli porównamy go do Mustanga. Tani w utrzymaniu. Jeśli samochód kosztował go miesięcznie 1000 zł, a ten pan zarabia 20 tysięcy miesięcznie, no to faktycznie dla niego to mało. Ostatnio sprzęgło wymieniałem. Dla 80-letniego właściciela 5 lat to niedużo, a 10 lat też minęło szybko. Według pana Miecia auto jest w świetnym stanie. To jest jego opinia, która wynika z jego sytuacji życiowej i z jego doświadczeń. Co zrobić z opinią drugiej osoby, która wydaje nam się wzięta z sufitu? Mówił ci ktoś kiedyś, żebyś wszedł w czyjeś buty? Jest to niemożliwe, ponieważ nie będą na ciebie pasować. Żeby pasowały, musiałbyś przeżyć czyjeś życie.
Da się zrobić.
Zamiast tego dowiedz się, dlaczego ktoś nosi kalosze, a nie sandały. Wtedy będziesz mógł podążyć za logiką płynącą z jego opinii.
Why are you running? Why are you running?
Oczywiście najlepiej w sposób nieagresywny. W każdym miejscu, z którego płyną do nas informacje, możemy znaleźć te oparte na faktach i bazujące na opiniach. Źródła różnią się od siebie tym, że jedne z nich robią research i prezentują dane wydarzenie bez własnej oceny, inne starają się wbić w aktualnie najpopularniejszy temat, przyciągnąć uwagę widza i zarobić na reklamach. Te drugie zdecydowanie rzadziej przywiązują wagę do treści i tego, czy jest ona oparta na faktach. Dlatego, gdy dociera do nas jakaś wiadomość, jedną z możliwości jest sprawdzenie kilku źródeł, porównanie ich i oddzielenie opinii od faktów. Od czego zacząć? Od tego, co nas otacza. Codziennie mamy do czynienia z wiadomościami z naszego kraju. Weź dowolną wypowiedź któregokolwiek polityka i sprawdź, ile w niej jest faktów, a ile opinii. Jak to zrobisz, podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzu.